Cześć, my właśnie jesteśmy na wyspie, to są ostatnie dni pobytu tutaj na Rajskiej Wyspie w Tajlandii i chciałbym się podzielić z Tobą pewną historią, ponieważ u mnie na wyjezdach, czy to w Tajlandii, czy w Kolumbii, dzieje się magia i kiedyś byłem zaskoczony, jak bardzo można się zmienić, jak głęboko można przeżyć transformację właśnie w takich grupach wyjazdowych. Do tego już przywykłem. Przywykłem też do tego, że około trzeciego dnia, czwartego dnia grupa zaczyna się pytać: Adam, Adam, ale gdzie ty organizujesz te wyprawy? Bo jesteśmy w Tajlandii, to gdzie jeszcze? No jeszcze do Kolumbii. No dobra, to kiedy jest kolejna, bo ja już się zapisuję. I gdzieś jeszcze? No, jeszcze w tym momencie głównie do Tajlandii i Kolumbii. No dobra, to jak będziesz organizował jeszcze gdzieś, to daj znać, bo ja koniecznie z Tobą jadę. Natomiast ostatnia grupa, czy przedostatnia grupa, którą miałem, mocno mnie zaskoczyła, ponieważ absolutnie cała grupa, wszyscy uczestnicy stwierdzili, że jadą właśnie do Kolumbii, więc już naciskają, żeby jak najszybciej podać daty, podać numer rachunku, żeby mogli zrobić przelew. No ale właśnie tak jest. To znaczy, jeżeli ludzie czują się zaopiekowani, czują, że są w wyjątkowym miejscu i przede wszystkim są prowadzeni w taki sposób, że zyskują niesamowitą wartość takiego pobytu, to chcą więcej. I jak to jedna z uczestniczek, która ze mną jeździ dość regularnie, powiedziała: Adam, ty postawiłeś tak wysoko poprzeczkę, że nie chcę z nikim innym jeździć. Jeżeli chcesz sprawdzić, jak wyglądają wyprawy ze mną i dlaczego warto i dlaczego tak reagują uczestnicy, to zapraszam Cię, czy to do Tajlandii, czy do Kolumbii, a już niebawem grupa w Gwatemali, więc wybierz miejsce, które Ciebie przyciąga, termin i dołącz do nas.